Co byś zrobił, gdybym powiedział ci, że w tej właśnie chwili ktoś, kogo kochasz, obserwuje cię z nieba? A co jeśli powiedziałbym ci, że miliony ludzi idą do piekła, ponieważ nie znają jednej prawdy o życiu po śmierci? Szokujące, prawda? Ale zwróć uwagę, ponieważ to, co ujawnię w najbliższych minutach, może być różnicą między spędzeniem wieczności z bliskimi, a nigdy więcej ich niezobaczeniem. Biblia skrywa tajemnicę, którą niewielu pastorów ma odwagę podzielić się. Tajemnicę tak potężną, że może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na śmierć i to, co po niej. Czy jesteś gotowy na objawienie, które wstrząśnie fundamentami twojej wiary? Wyobraź sobie, a co jeśli powiedziałbym ci, że istnieje realna możliwość, że spędzisz wieczność, nie rozpoznając nikogo, kogo kochasz? Albo, co gorsza, jeśli oni cię nie rozpoznają. Moi drodzy, to, czym się dziś podzielę, nie jest dla osób o słabym sercu. To prawda, która ma moc przynieść niewyobrażalny komfort lub paraliżujący strach. W zależności od tego, gdzie jesteś na swojej duchowej drodze. Jeśli straciłeś kogoś bliskiego, jeśli odczułeś miażdżący ciężar tęsknoty lub jeśli boisz się tego, co dzieje się po śmierci, ten film może być odpowiedzią na twoje najgłębsze modlitwy. Ale uwaga, zanim przejdziemy do tej rewelacji, która może zmienić życie, muszę cię o coś ważnego poprosić. Kliknij teraz przycisk subskrypcji i włącz dzwonek. Dlaczego? Ponieważ to, co usłyszysz dzisiaj, to tylko wierzchołek góry lodowej. Istnieje wiele więcej wstrząsających prawd, które muszą być podzielone, a nie chcesz ich przegapić. A jeśli ten początek już poruszył twoje serce, zostaw teraz łapkę w górę. To pomaga rozprzestrzenić tę ważną wiadomość do innych, którzy podobnie jak ty potrzebują tej prawdy. Więc, czy jesteś gotowy, aby odkryć, co naprawdę czeka nas poza tym życiem? Przygotuj się, ponieważ prawda, którą zaraz usłyszysz, może być dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby stawić czoła swoim najgłębszym lękom i przyjąć nadzieję, która przewyższa nawet śmierć. Pomysł ponownego spotkania z tymi, których kochamy w niebie. To myśl, która rozgrzewa serca wielu, prawda? Otóż są tacy, którzy wierzą, że tak, będziemy mieli ten przywilej. Nic dziwnego, że tak wiele osób trzyma się tej nadziei. W końcu kto nie chciałby ponownie zobaczyć swoich bliskich? Ale czy to tylko pragnienie serca? Czy istnieje biblijne uzasadnienie dla takiego przekonania? Spójrzmy, co Pismo Święte mówi na ten temat.
Wielu badaczy Biblii twierdzi, że istnieją wyraźne dowody na to, że zachowamy swoją tożsamość po śmierci. Wskazują na różne fragmenty sugerujące, że ludzie w niebie nie są tylko bezkształtnymi duchami, ale rozpoznawalnymi indywidualnościami. Pomyślcie, gdybyśmy nie byli w stanie się rozpoznać, jak moglibyśmy w pełni cieszyć się wieczną wspólnotą? Często przytaczanym przykładem jest przemienienie Jezusa. W tym niezwykłym momencie Mojżesz i Eliasz pojawili się i rozmawiali z Panem. Co ciekawe, uczniowie ich rozpoznali, mimo że nigdy nie widzieli tych proroków za życia. Czy to nie sugeruje, że istnieje forma rozpoznania poza znaną nam fizyczną aparycją? Inny punkt do rozważenia to ciągłość osobowości. Jeśli Bóg stworzył nas jako unikalne jednostki z własnymi cechami i wspomnieniami, dlaczego miałoby się to zmienić w wieczności? Pomysł, że stalibyśmy się ogólnymi bytami bez szczególnych cech, które nas definiują, wydaje się sprzeczny z osobistą i indywidualną miłością, jaką Bóg ma dla każdego z nas. Ponadto istnieją biblijne relacje o ludziach, którzy umarli i zostali wskrzeszeni. W żadnym z tych przypadków nie ma wzmianki o utracie tożsamości czy pamięci. Wręcz przeciwnie, wracali jako dokładnie ci, którymi byli wcześniej. Czy to nie może być przedsmak tego, co nas czeka w wieczności? Oczywiście, mówiąc o niebie, mamy do czynienia z tajemnicami, które wykraczają poza nasze obecne zrozumienie. Jak mówi apostoł Paweł, teraz widzimy jakby w zwierciadle niejasno, wtedy zaś twarzą w twarz. Ale to nie przeszkadza nam rozważać i znajdować pocieszenie w wskazówkach, które Bóg zostawił nam w swoim słowie. Jednak ważne jest, aby pamiętać, że choć pomysł rozpoznawania naszych bliskich w niebie jest pocieszający, głównym celem wieczności będzie obecność Boga. Najwyższa radość przyjdzie ze spotkania twarzą w twarz z Stwórcą. Ale to nie wyklucza możliwości, że w tej nowej rzeczywistości będziemy mogli cieszyć się towarzystwem tych, których kochamy, w sposób, który teraz nawet nie możemy sobie wyobrazić. Kiedy chodzi o zrozumienie tego, co nas czeka poza tym życiem, nie ma bardziej wiarygodnego źródła niż Pismo Święte. Oferuje nam ono cenne spojrzenie na to, czego możemy się spodziewać w wieczności. Fragment, który wielu uważa za szczególnie pocieszający, Znajduje się w pierwszym liście Jana, rozdział 3, werset 2, gdzie czytamy: Umiłowani, teraz jesteśmy dziećmi Bożymi, a jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Ale wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Ten fragment daje nam wspaniałą nadzieję, prawda? Sugeruje, że w niebie nie tylko będziemy się rozpoznawać, ale będziemy mieli znacznie głębsze zrozumienie. To tak, jakby zasłona została zdjęta z naszych oczu, pozwalając nam widzieć z klarownością, której nigdy wcześniej nie doświadczyliśmy. Wyobraźcie sobie radość z prawdziwego poznania tych, których kochamy, bez barier i ograniczeń, z jakimi borykamy się w tym życiu. Inny fragment, który rzuca światło na ten temat, znajduje się w pierwszym liście do Koryntian, rozdział 13, werset 12. Apostoł Paweł pisze: Teraz widzimy jakby w zwierciadle niejasno, lecz wtedy twarzą w twarz. Teraz poznaję częściowo, lecz wtedy poznam tak, jak i zostałem poznany. Czyż nie jest fascynujące myśleć, że nasza wiedza w niebie będzie tak pełna jak wiedza, którą Bóg ma o nas? Te fragmenty dają nam powody, by wierzyć, że w niebie nie tylko zachowamy swoją tożsamość, ale doświadczymy jej w pełniejszy i prawdziwszy sposób. To tak, jakbyśmy w końcu widzieli siebie i innych tak, jak widzi nas Bóg, bez zniekształceń grzechu i niedoskonałości tego życia. Co za wspaniała perspektywa, prawda? Ale to nie tylko te wersety dają nam tę nadzieję. W całej Biblii znajdujemy przykłady ludzi, którzy nawet po śmierci zachowali swoją tożsamość i byli rozpoznawani. Pamiętacie Samuela, który został przywołany z zaświatów przez króla Saula, albo Mojżesza i Eliasza, którzy pojawili się na górze przemienienia. Te relacje wzmacniają ideę, że śmierć nie wymazuje tego, kim jesteśmy. Ważne jest, aby zauważyć, że te fragmenty nie są izolowane, ale stanowią część większego tematu w Biblii, tematu odnowienia i odkupienia. Bóg nie tylko ratuje nasze dusze, ale przywraca całe swoje stworzenie do jego pierwotnej chwały. To obejmuje to, kim jesteśmy jako jednostki, stworzone na jego obraz i podobieństwo. Oczywiście musimy być ostrożni, aby nie interpretować tych fragmentów zbyt dosłownie lub próbować sobie wyobrazić, jak dokładnie będzie. Apostoł Paweł przypomina nam w pierwszym liście do Koryntian, rozdział 2, werset 9, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, co Bóg przygotował dla tych, którzy Go miłują.
Niebo będzie bez wątpienia o wiele bardziej wspaniałe, niż możemy sobie wyobrazić. Słyszeliście kiedyś o doświadczeniach bliskich śmierci? To fascynujące relacje ludzi, którzy byli na skraju śmierci i wrócili, aby opowiedzieć swoją historię. Wiele z tych narracji zawiera zaskakujące szczegóły dotyczące spotkań z bliskimi, którzy już odeszli. Czy te doświadczenia mogą dać nam wskazówki na temat rozpoznawania się w niebie? Oczywiście musimy podchodzić do tego tematu z ostrożnością i rozeznaniem. W końcu Biblia jest naszym głównym źródłem prawdy o życiu po śmierci. Niemniej jednak interesujące jest to, jak wiele z tych relacji wydaje się być zgodnych z tym, co Pismo Święte mówi o wieczności. Ludzie z różnych kultur i wierzeń opisują spotkania z zmarłymi krewnymi, rozpoznając ich natychmiast. Co zwraca uwagę w tych relacjach, to sposób, w jaki następuje rozpoznanie. Nie jest to tylko wizualne, jak rozpoznanie kogoś na ulicy. Jest opisywane jako głębokie i natychmiastowe poznanie, jakby istota osoby była postrzegana w sposób, który wykracza poza nasze fizyczne zmysły. Czy to nie przypomina tego, co Paweł opisuje w pierwszym liście do Koryntian, gdy mówi o pełnym poznaniu? Wielu, którzy przeszli przez te doświadczenia, opisuje uczucie pokoju i radości podczas spotkania z bliskimi. Opisują komunikację, która wykracza poza słowa, natychmiastowe wzajemne zrozumienie. Czyż nie tak wyobrażamy sobie, że będzie w niebie, gdzie nie będzie już barier ziemskiej komunikacji? Ważne jest podkreślenie, że te doświadczenia, choć intrygujące, nie powinny być uznawane za ostateczny dowód tego, co nas czeka po śmierci. Niemniej jednak z pewnością dają nam do myślenia. Jeśli Bóg pozwala niektórym ludziom mieć przedsmak zaświatów, czy nie miałoby to na celu dania nam nadziei i zachęty w naszej wierze? Inny interesujący aspekt tych relacji to sposób, w jaki wpływają na życie osób, które je doświadczyły. Wielu wraca z nową perspektywą na życie i śmierć, z mniejszym lękiem przed końcem i większym skupieniem na prowadzeniu znaczącego życia. Czyż nie to powinna w nas wywoływać nadzieja na życie wieczne, życie pełne celu i miłości? Na koniec, niezależnie od tego, czy wierzymy w te doświadczenia, przypominają nam one o ważnej prawdzie. Śmierć nie jest końcem. Jako chrześcijanie mamy nadzieję, która wykracza poza ten świat, a jeśli te doświadczenia bliskie śmierci dają nam przedsmak tego, co nas czeka, mamy jeszcze więcej powodów do radości i życia każdego dnia z oczekiwaniem na niebiańskie spotkanie. Moi drodzy, kiedy mówimy o niebie i radości z ponownych spotkań, Nie możemy pominąć poważnego i pilnego tematu. Tak, cudownie jest myśleć o chwale, która nas czeka, ale co z tymi, którzy nie przyjęli Jezusa? Biblia jasno mówi o rzeczywistości piekła i naszym obowiązkiem jest z miłości ostrzegać ludzi o tym. Wyobraźcie sobie spędzenie wieczności oddzielonym od Boga i wszystkich, których kochamy. To niepokojąca myśl, prawda? Sam Jezus mówił więcej o piekle niż o niebie podczas swojego ziemskiego ministerstwa. Dlaczego? Ponieważ chce, aby wszyscy zostali zbawieni, aby nikt nie zginął. W Ewangelii Mateusza, rozdział 7, werset 13, Jezus ostrzega: wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna droga, która prowadzi do zguby, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. To nie jest łatwa wiadomość do usłyszenia ani do podzielenia się, ale jest konieczna. Prawdziwa miłość czasami wymaga, abyśmy mówili trudne prawdy. Gdybyśmy widzieli kogoś idącego w stronę przepaści, nie krzyczelibyśmy, aby go ostrzec? Podobnie, nie możemy milczeć, gdy widzimy ludzi zmierzających ku wiecznemu oddzieleniu od Boga. Dobra wiadomość jest taka, że wciąż jest czas. Dopóki jest życie, jest nadzieja. Bóg w swojej nieskończonej miłosierdziu nadal wyciąga rękę miłości i przebaczenia. Jak mówi apostoł Piotr w swoim drugim liście, rozdział 3, werset 9. Pan nie zwleka z obietnicą, choć niektórzy uważają to za zwłokę, ale jest cierpliwy wobec was, nie chcąc, aby ktokolwiek zginął, lecz aby wszyscy przyszli do pokuty. Dlatego przesłanie Ewangelii jest tak pilne i cenne. Nie chodzi tylko o zasady czy religię, ale o odnowioną relację ze Stwórcą. Chodzi o ucieczkę przed wiecznym potępieniem i wejście do wiecznej radości. Jezus zapłacił cenę za nasze grzechy na krzyżu, oferując nam przebaczenie i życie wieczne za darmo. Jaka to niesamowita miłość! Więc podczas gdy cieszymy się nadzieją nieba i niebiańskich spotkań, nie zapominajmy o tych wokół nas, którzy jeszcze nie znają tej nadziei. Dzielcie się Ewangelią z miłością i współczuciem. Módlcie się za zgubionych. Bądźcie żywymi świadkami Bożej miłości w swoim codziennym życiu. Pamiętajcie, każda osoba, którą spotykacie, to ktoś, za kogo umarł Chrystus. Każda dusza jest cenna w oczach Boga. Nie chcemy, aby ktokolwiek stracił szansę na doświadczenie wiecznej radości w niebie. Obyśmy byli narzędziami w rękach Boga, aby wielu doprowadzić do zbawienia, aby pewnego dnia spotkać się nie tylko z naszymi bliskimi, ale także z tymi, którzy zostali dotknięci naszym świadectwem. Kiedy mówimy o prawdziwej wierze, nie możemy zapomnieć o fundamentalnej zasadzie. Wiara bez uczynków jest martwa. Jak mówi Jakub w swoim liście, rozdział 2, werset 17. Ale co to oznacza w praktyce? Oznacza to, że nasza wiara powinna przynosić widoczne owoce w naszym życiu. To jak zdrowe drzewo, które naturalnie wydaje dobre owoce. Sam Jezus nauczał nas o tym, mówiąc, po ich owocach poznacie ich. To jest w Ewangelii Mateusza, rozdział 7, werset 16. Nie mówił o jabłkach czy pomarańczach, ale o dowodach życia przemienionego mocą Boga. Te owoce to wyraźne znaki działania Ducha Świętego w nas. A jakie to owoce? Paweł daje nam jasną listę w liście do Galatów, rozdział 5, werset 22. Owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Zauważcie, że używa słowa owoc w liczbie pojedynczej, jakby wszystkie te cechy były częścią jednego pakietu. Nie jest to lista zadań do wykonania, ale cechy, które naturalnie rozwijają się w nas, gdy wzrastamy w Chrystusie. Pomyślcie, jeśli ktoś twierdzi, że ma wiarę, ale jego życie nie pokazuje miłości do bliźniego, cierpliwości w trudnościach czy dobroci wobec innych, czy ta wiara jest autentyczna? Nie mówię, że musimy być doskonali. Wszyscy zawodzimy i codziennie potrzebujemy Bożej łaski, ale powinny być dowody wzrostu i przemiany w naszym życiu. To jak roślina, która rośnie w kierunku światła. Im bardziej zbliżamy się do Boga, tym bardziej nasze życie odzwierciedla Jego charakter. Ludzie wokół nas powinni dostrzegać różnice w nas. Nie dlatego, że jesteśmy lepsi od innych, ale dlatego, że Boża miłość przelewa się przez nas. To nie oznacza, że powinniśmy porównywać się z innymi lub oceniać cudzą wiarę. Każdy z nas jest na unikalnej drodze z Bogiem. Ważne jest, abyśmy nieustannie dążyli do wzrostu i pozwalali, by Duch Święty działał w nas. Jak mówi Paweł w liście do Filipian, rozdział 1, werset 6. Jestem pewien, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa. Obyśmy byli jak drzewa owocowe posadzone nad strumieniami wód, wydające owoc w swoim czasie, z liśćmi, które nie więdną. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem przemieniającej mocy Boga, przyciągając innych do Jego miłości i łaski.
W końcu to po owocach świat rozpozna, że jesteśmy prawdziwymi naśladowcami Chrystusa. Musimy porozmawiać o delikatnym, ale niezwykle ważnym temacie – fałszywym lub letnim chrześcijaństwie. To temat, który sam Jezus poruszył mocnymi słowami. Pamiętacie list do kościoła w Laodycei w Księdze Objawienia? Tam w rozdziale 3, werset 16 Pan mówi: a tak, ponieważ jesteś letni, a nie gorący ani zimny, wypluję cię z moich ust. Te słowa mogą wydawać się surowe, ale pochodzą z miejsca głębokiej miłości. Jezus pragnie prawdziwej i pełnej pasji relacji z nami, a nie powierzchownej wiary lub pozorów. Chce, abyśmy byli gorący w naszej pobożności, a nie letni w naszym zaangażowaniu. Ale co to znaczy być letnim lub fałszywym chrześcijaninem? Letni chrześcijanin to ktoś, kto twierdzi, że wierzy w Jezusa, ale żyje tak, jakby to nie miało żadnego znaczenia. To ktoś, kto chodzi do kościoła w niedzielę, ale w tygodniu jego działania nie odzwierciedlają nauk Chrystusa. To jak mieć jedną nogę w świecie, a drugą w Królestwie Bożym, próbując zadowolić dwóch panów. Coś, co Jezus powiedział, że jest niemożliwe w Ewangelii Mateusza, rozdział 6, werset 24. Niebezpieczeństwo fałszywego chrześcijaństwa polega na tym, że tworzy fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Ludzie mogą myśleć, że są w porządku z Bogiem, po prostu dlatego, że przestrzegają pewnych rytuałów religijnych lub dlatego, że urodzili się w chrześcijańskiej rodzinie. Ale Jezus ostrzega nas w Ewangelii Mateusza, rozdział 7, werset 21. Nie każdy, kto mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto pełni wolę mojego Ojca, który jest w niebie. To prowadzi nas do kluczowego pytania. Jak możemy mieć pewność, że nasza wiara jest autentyczna? Odpowiedź tkwi w przemianie życia. Prawdziwa wiara prowadzi do rzeczywistej zmiany w sercu, postawach i działaniach. Nie chodzi o perfekcję, ale o konsekwentne dążenie do Chrystusa. Jak mówi Paweł w drugim liście do Koryntian, rozdział 5, werset 17. Jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Ważne jest, aby regularnie badać swoje serca. Czy wzrastamy w miłości do Boga i bliźniego? Czy nasze priorytety są zgodne z wartościami Królestwa? Czy jesteśmy gotowi na poświęcenia dla naszej wiary? To są pytania, które każdy szczery chrześcijanin powinien sobie zadać. Pamiętajcie, celem nie jest potępienie nas, ale prowadzenie do głębszej i autentyczniejszej relacji z Bogiem. Jeśli zauważymy obszary letniości w naszym życiu, Odpowiedzią jest zwrócenie się do Chrystusa z pokutą i odnowienie naszego zaangażowania wobec Niego. Jak mówi Jakub, rozdział 4, werset 8, zbliżcie się do Boga, a On zbliży się do was. Drodzy przyjaciele, doszliśmy do kluczowego punktu naszej rozmowy. Wszystko, o czym rozmawialiśmy do tej pory, prowadzi nas do ważnego wniosku. Znaczenia poszukiwania zbawienia z szczerością i pilnością. Nie jest to temat do traktowania lekko, ani do odkładania na później. Jak ostrzega nas list do Hebrajczyków, rozdział 2, werset 3. Jakże my ujdziemy, jeśli zlekceważymy tak wielkie zbawienie? Zbawienie jest największym darem, jaki możemy otrzymać, oferowanym za darmo przez Boga za pośrednictwem Jego Syna, Jezusa Chrystusa. Ale jak każdy dar, musi być przyjęty. Nie wystarczy tylko znać przesłanie Ewangelii, trzeba je przyjąć całym sercem. Jak mówi apostoł Paweł w liście do Rzymian, rozdział 10, werset 9. Jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg Go wskrzesił z martwych, będziesz zbawiony. Ale co to naprawdę znaczy przyjąć to zbawienie? To więcej niż tylko decyzja intelektualna. To zobowiązanie na całe życie, całkowite poddanie się Jezusowi jako Panu. Obejmuje szczery żal za nasze grzechy i zmianę kierunku w naszym życiu. Jak powiedział Jezus do Nikodema w Ewangelii Jana, rozdział 3, werset 3. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli ktoś nie narodzi się na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. To narodzenie się na nowo nie jest czymś, co robimy sami. To nadprzyrodzone dzieło Ducha Świętego w naszych sercach, ale mamy do odegrania rolę. Musimy odpowiedzieć na wezwanie Boga. To jak otwarcie drzwi, gdy Jezus puka, jak sam mówi w Księdze Objawienia, rozdział 3, werset 20. Oto stoję u drzwi i pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zbadajcie swoje serca w tym momencie. Czy jesteście pewni swojego zbawienia? Nie chodzi o przemijające uczucia czy dobre uczynki, ale o niezachwiane zaufanie do Jezusa Chrystusa i Jego odkupieńczej pracy na krzyżu. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, nie wahajcie się szukać Go teraz. Jak mówi Księga Izajasza, rozdział 55, werset 6. Szukajcie Pana, dopóki można Go znaleźć, wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Dla tych, którzy już znają Chrystusa, niech to będzie moment odnowienia zaangażowania. Dążmy do wzrastania każdego dnia w naszej wierze, pozwalając Duchowi Świętemu przekształcać nas na obraz Chrystusa. Jak zachęca nas Piotr w swoim drugim liście, rozdział 3, werset 18.
Wzrastajcie w łasce i w poznaniu Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Pamiętajcie, zbawienie nie jest końcem podróży, ale początkiem obfitego życia w Chrystusie. To zaproszenie do uczestniczenia w misji Boga na świecie, dzielenia się Jego miłością i prawdą z innymi. Obyśmy żyli w taki sposób, aby nasze życie było żywym świadectwem przemieniającej mocy Ewangelii. To, czym się dziś podzieliliśmy, to nie tylko słowa, ale wieczne prawdy, które mają moc przemieniać życie i losy. Pomyślcie przez chwilę. Zaczęliśmy od pytania, czy rozpoznamy naszych bliskich w niebie, a skończyliśmy na znacznie szerszej i pilniejszej wizji wieczności. Czyż nie jest niesamowite, jak Bóg używa nawet naszych najbardziej osobistych pytań, aby objawić nam znacznie większe prawdy? Teraz masz przed sobą kluczowy wybór. Co zrobisz ze wszystkim, czego się dziś nauczyłeś? Czy będziesz dalej żyć, jakby to życie było wszystkim, co istnieje? Czy może przyjmiesz rzeczywistość, że każda decyzja, którą podejmujemy tutaj, ma wieczne konsekwencje? Pamiętajcie, niebo to nie tylko emocjonujące spotkania. Chodzi o bycie w obecności wszechmogącego Boga na zawsze. A piekło to straszna rzeczywistość, której nikomu nie życzymy. Dlatego, moi drodzy, wyzywam was. Nie pozwólcie, aby ten film był tylko kolejną informacją. Niech będzie punktem zwrotnym w waszym życiu. Jeśli jeszcze nie oddałeś swojego życia Jezusowi, nie czekaj ani chwili dłużej. Wieczność jest na szali. A dla tych, którzy już znają Chrystusa, odnówcie swoje zaangażowanie dzisiaj. Żyjcie każdego dnia z pilnością kogoś, kto wie, że czas jest krótki, a dusze są wieczne. Dzielcie się Ewangelią, jakby życie waszych bliskich od tego zależało, bo tak naprawdę jest. Zanim zakończymy, mam specjalną prośbę. Jeśli ten film poruszył twoje serce, nie zatrzymuj tego dla siebie. Podziel się z kimś, kogo kochasz. Kto wie, możesz uratować życie wieczne. I nie zapomnij, zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film i jeśli jeszcze nie subskrybowałeś kanału, zrób to teraz. Mamy jeszcze wiele potężnych treści, które nadchodzą i nie chcesz ich przegapić. Niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i wspólnota Ducha Świętego będą z wami wszystkimi. Do następnego filmu i pamiętajcie, wieczność zaczyna się teraz. Wybierz mądrze.